Hej, cześć wszystkim moi przyjaciele, witam was na kanale SimArtur. Dziś kolejny film, Metamorfoza. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to zrób to właśnie teraz. Ostatni film z metamorfozą dotyczył rodziny Landgraabów, więc jeśli nie widzieliście, zostawię link w opisie. Dziś bierzemy Johnnyego Zesta. Jest to bardzo tajemnicza osoba, o której wiemy naprawdę bardzo mało. Dziś powiem wam tylko tyle, że Zest to nie jest jego prawdziwe nazwisko, a pseudonim artystyczny, wydziedziczony przez rodzinę, kłamstwa, intrygi. Jaka tak naprawdę jest jego historia? Jeżeli chcecie wiedzieć coś więcej na jego temat oraz jaką ja mam teorię na jego temat, to kliknijcie łapkę w górę. A teraz zapraszam was do oglądania tej małej metamorfozy, a właściwie poprawienia jego wyglądu. Zasubskrybuj, skomentuj i widzimy się wkrótce.